Wyprowadzam się ze swojego pięknego hotelu. Tutaj są moje rzeczy. Zaraz to zamkniemy i jedziemy dalej. Tym razem Bangkok, stolica Tajlandii. Bardzo fajne miasto. Mieszkałem tam przez rok. Tylko się wymelduję jeszcze tutaj, o. I jadę dalej. Powiem wam, że to miasto ma coś w sobie. Naprawdę podobało mi się. Jakiś taki fajny klimacik tutaj jest. Nie jest to taka wieś jak poprzednie miasto, Chumphon. Wszystko tu jest. Duży wybór restauracji, fajnych miejsc, żeby gdzieś sobie pójść. Także naprawdę okej. Jest tylko jeden minus tego miasta, który mi akurat nie przeszkadza w ogóle, ale komuś by mógł przeszkadzać. Ono jest tak położone na wybrzeżu Tajlandii, że tutaj nigdy nie zobaczycie zachodu słońca na plaży. Bo jest to po tej stronie, gdzie jest wschód słońca, a nie jest to wyspa, że można sobie pójść na drugą stronę wyspy i tam zobaczyć. Także to jest minus. Jestem w centrum handlowym, bo postanowiłem, że kupię sobie koszulkę z długim rękawem, zamiast ciągle jeździć z rękami na wierzchu i smarować się kremem z filtrem. Okazuje się, że to jest uciążliwe na dłuższą metę. Ciągle trzeba tego kremu nakładać, on się kończy, trzeba nowy kupować, to kosztuje, to wkurza, możesz zapomnieć, później jesteś cały tłusty i widać takie białe ślady od tego kremu. A tak kupię sobie long sleeve i będę miał wszystko z głowy. Być może pierwszy raz w życiu uda mi się wygrać z opalenizną budowlańca. Dobra, pojechałem do złego mola, bo są dwa. Myślałem, że jest tylko jeden i gdzieś tam na mapie widziałem, że jest H&M, bo tam chcę oczywiście pójść tanio, szybko i z głowy. Ale tutaj jest dobry kebabek, bo jest ogromny food court na najniższym piętrze, więc postanowiłem, że zjem sobie kebabka, jak już tu jestem. Szkoda by tak było, nic nie zrobić. Naprawdę mają tutaj ogromny food court. Wszędzie tutaj są sklepy, aż tam do końca, w tą stronę. Tu już nie ma. Powiem wam, że jedzenie jest w Tajlandii tak z 10 razy lepsze niż w Dubaju. Naprawdę. Pod każdym względem. I świeżości, i wyboru, i ceny. Gdzie ten mój kebab? A, jest. No i jest mój kebabek. 80 batów kosztuje. Jakąś dyszkę, no nie wiem, trochę mały, ale może będzie dobry. Thank you. Kebab był taki mały, że muszę domówić sobie coś więcej. Patrzcie, jakie tu mają dobre ceny. Świeżo robione. W tym momencie facet dla mnie robi dania akurat kuchni koreańskiej. I tutaj macie po 60, po 50 parę batów, czyli na 5, 6, może maks 7 zł najdroższe. A i płaci specjalną kartą. Nie wiem, czemu tak jest. Pewnie oszukiwali tutaj coś na podatkach albo na utargu i trzeba doładować specjalną kartę i dopiero nią można płacić za rzeczy. No i będzie problem, bo tym razem porcje są bardzo duże, chociaż to jest tańsze. To nigdy się nie wie do końca. I zamówiłem dwa, a to naprawdę są dwie duże porcje. To jest chicken katsu don, a to jest kimchi pork. Takie luźno inspirowane Koreą dania. To nie są prawdziwe koreańskie. Mamo, jeśli to oglądasz, to zrobiłem tak, jak mnie nauczyłaś. Zjadłem mięsko i zostawiłem ziemniaczki, czyli w tym wypadku ryż.
Okazuje się, że w Tajlandii już o tym pomyśleli. Wchodzę do H&M-u, tam prosto po prawej stronie od razu cały segment z takimi właśnie kurtkami. To jest coś bardzo cienkiego, ale wodoodpornego. Specjalnie na skuter, żeby się zasłonić, ale żeby ani nie padało, ani nie świeciło słońce. I tu jest nawet kaptur, że jak pada deszcz, to zakładamy kaptur, na to kask i do widzenia. I to kosztuje stówkę, także kupuję to i jedziemy w trasę. Tylko raz jeździłem w Bangkoku skuterem i tylko przez jeden dzień dosłownie. I powiem wam, że to jest horror. Stoisz na światłach, 5 pasów ruchu, ze wszystkich rur wydechowych lecą spaliny prosto w twoją twarz. Wdychasz to wszystko, dusisz się, kaszlesz, no i później to rusza. 5 pasów, z każdej strony skutery, jeden drugiego uprzedza, między samochodami. Boże, naprawdę, jest po pierwsze stresująco, bo jest dużo ludzi, a po drugie te spaliny to jest masakra. Dlatego jak najmniej będę jeździł w Bangkoku skuterem. Znowu pokazuję tankowanie w trasie, ale tym razem nie dlatego, że po prostu pokazuję je, tylko zauważyłem jedną rzecz. Wszystkie stacje mają podobne ceny, czyli tak 33 baty, 32 coś za litr benzyny, a Shell ma 44 na przykład. Jak będziecie w Tajlandii, nigdy na Shell nie tankujcie, to się tak nie opłaca. Nie wiem, jakim cudem ta stacja w ogóle jeszcze istnieje, skoro cena jest ponad złotówkę wyższa niż na innych stacjach. Jak, kto tam w ogóle kupuje? Nie wiem, nie mam pojęcia. Minęło już w ogóle półtorej godziny, czyli zostało mi kolejne półtorej godziny do swojego miejsca. Do swojego miejsca docelowego w Bangkoku. I powiem wam, że nie pomyślałem o jednej rzeczy. To jest super, sprawdza się mega. Ale przecież wystają mi ręce. I co z rękami? Będę miał później spieczone na... Będzie mi skóra schodziła? Także zauważyłem już dawno, że wszyscy kierowcy, którzy coś tam rozwożą skuterkami, mają takie specjalne rękawice. Takie, które są już na stałe przyczepione do skutera i tylko tam się wkłada rękę i się jedzie. Coś takiego by trzeba było jeszcze kupić. Wtedy miałbym taki setup, że nic bym już nie potrzebował. Wjeżdżam do Bangkoku i od razu momentalnie korki i kierowcy jakby szatan w nich wstąpił. Tak się ciężko tutaj jeździ. Każdy się wpycha, skręca w ostatniej chwili, dziwnie przyspiesza, hamuje. W ogóle też na mnie nie patrzą i ja się boję, że zaraz coś mnie zdzieli. To raz, a dwa, jeżdżą za szybko. Na południu, słuchajcie, tam gdzie jest Phuket i te inne wysepki, jest tak, że ludzie jeżdżą, wiadomo, że jak chcą, byle jak, ale powoli, bo im się nie śpieszy. Jeżdżą tak powolutku, że nic się nie może stać. A tutaj wielkie miasto, nie? Każda sekunda się liczy, szybko, szybko do pracy.
No i dojechałem, ale była ciężka droga. Wszystko było super, dopóki nie wjechałem do miasta. W mieście naprawdę już się robi ciężko, ludzie tak jeżdżą i cały czas trzeba wymijać samochody, bo inaczej stoi się w korku. Ale dałem radę i jestem u siebie w mieszkaniu. Za chwilę wezmę sobie klucz i będę mógł sobie odpocząć trochę. Jadę parkować skuter na parking i albo mi się wydaje, albo to są podnoszone miejsca parkingowe, że są jakby dwie warstwy. Że to jest taki metal podnoszony i można dwa auta tam zaparkować? Nie wiem, ale bardzo jest to dziwne. Tak, to jest to, co myślałem, bo jest nawet tu napisane miejsce parkingowe 201 i 101 i są symbole aut. No i obok jest 202 i 102. W ogóle udało mi się znaleźć dosyć tanie mieszkanie, bo to kosztowało mnie 60 zł za dobę. I naprawdę jest w wysokim standardzie, wszystko zrobione, jest ładne, nowe, czyste i może nie ma widoku, zaraz wam pokażę, jaki jest widok. Zerowy, ale mi to kompletnie jest niepotrzebne, no to specjalnie wziąłem takie. Widok jest na jakąś tam ścianę. Ale ja tu jestem przecież tylko na chwilę, przespać się i tak dalej. To co mam płacić za widok 3 razy więcej? I też bardzo ważne jest to, że jest kuchnia. Nie dlatego, że jest lodówka i tak dalej, ale to, że jest pralka. Bo po długiej podróży potrzebuję wyprać swoje rzeczy, a ciężko znaleźć pralnię, która ci wypierze od zaraz, powiedzą ci, a jutro ci przyniesiemy kiedyś tam i później będziesz czekał. A tutaj pierzesz sobie, od razu sam sobie wieszasz i pakujesz wysuszone rzeczy i możesz jechać dalej. No to bardzo przydatne to było dla mnie, że spałem właśnie tutaj, a nie w hotelu. I jeszcze jedna fajna rzecz, lokalizacja jest po prostu najlepsza praktycznie jaka może być. Jest w samym centrum Bangkoku, przy stacji metra Asok i mogę nawet dojść do tej stacji na nogach, jest tak blisko. To jest, nie wiem, z 5 minut na nogach albo mniej. Mało tego, obok jest centrum handlowe duże, są sklepy, jest 7-Eleven, jest po prostu wszystko. Dlatego za 60 zł to za dobę w centrum miasta to jest mega, mega niska cena. Ale to się zaraz zmieni, dlatego że od dzisiaj otworzyli Tajlandię. O co chodzi, to wam za chwilę powiem. Przy okazji, jak będę wam pokazywał, jak wygląda na górze basen. Tutaj jest siłownia, jest mała dosyć, ale jest. I tutaj mamy schodki na basen. Tak mniej więcej wygląda ten obszar na dachu. I patrzcie na ten widok. Tutaj jest basen. Naprawdę to jest coś. No dobra, ale o co chodzi z tą Tajlandią, która się niby otwiera? Otóż Tajlandia od 1 listopada, czyli od dzisiaj, kiedy nagrywam ten film, Będzie wpuszczała turystów bez kwarantanny i bez dodatkowych różnych obostrzeń, jeżeli będą oni zaszczepieni. Jeżeli macie szczepionkę, to wystarczy zrobić tylko jeden test przed wylotem, tak jak zawsze, do każdego praktycznie kraju i później przylatujecie i tyle. I nic nie musicie więcej robić. Wcześniej było tak, że trzeba było 2 tygodnie być w specjalnym hotelu, robić 3 testy jeszcze w Tajlandii, plus jeden przed przylotem, czyli łącznie 4. I było mieć specjalną aplikację i w ogóle było dużo, dużo, dużo różnych spraw, które trzeba było załatwić, żeby tutaj przylecieć. Jeżeli ktoś nie wie dokładnie, a chciałby się dowiedzieć, to zrobiłem o tym film, on jest u mnie na kanale. A teraz jest o wiele, wiele łatwiej. Tak naprawdę no już prawie nic nie trzeba zrobić, tylko ten jeden test, no i oczywiście szczepionkę. Wiem, że część z Was będzie narzekała na szczepionkę, ale prawda jest taka, że już nie ma odwrotu tych szczepionek i będą wymagane one wszędzie. Trudno. Możecie się zgadzać lub nie zgadzać, ale kijem Wisły nie zawrócicie. Po prostu będzie trzeba mieć szczepionki i moim zdaniem to się nie zmieni po prostu nigdy. Także przynajmniej jest tylko szczepionka i jeden standardowy test, zamiast nie wiadomo ilu testów, specjalnych hoteli i tak dalej. Moim zdaniem to jest dużo lepsze, zobaczymy, co się stanie, jak na to zareaguje rynek turystyczny, czy może w Tajlandii wreszcie przybędzie turystów i czy może wreszcie kraj odżyje. Mam taką nadzieję, bo dobrze życzę temu miejscu, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Idziemy coś zjeść. Korzystamy z tego, że w Bangkoku jest wszystko. Powiem wam, że nie lubię oczywiście korków, ale bardzo lubię klimat tego miasta, tą energię. To miasto nigdy nie śpi. W tym mieście się zawsze coś dzieje. W tym mieście jest wszystko. Naprawdę. To jest, nie wiem, jest niesamowite to miasto, a jednocześnie jest taką dziwną trochę dystopią, gdzie mamy bardzo, bardzo drogie, bogate budynki, w których wszystko jest z marmuru, czyściutkie, z najlepszych materiałów, a obok jakieś takie prawie że fawele, takie zrujnowane, stare, nieremontowane od 20 lat budyneczki, malutkie takie domki. I to jest wszystko jedno obok drugiego. Miasto naprawdę jest wyjątkowe. Nie bez powodu są nawet piosenki o Bangkoku. One Night in Bangkok. To miasto zawsze było takim miastem trochę szalonym. Ale dobra, rozgadałem się. Jestem koło Terminal 21, takie centrum handlowe, duże. I idę sobie tam zjeść moje ulubione koko curry. A potem spotkamy się z dziewczyną, która występowała w jednym z moich filmów. Tym, gdzie pytałem Tajów, co wiedzą o Polsce. No i tak to wygląda. Taki trochę schabowy. Jajko jest tylko na ryżu, w środku jest ryż. No i pełno sosiku. To co najlepsze. Jadę sobie taksówką do mojej koleżanki, a tutaj się eksportuje w taksówce film. Zobaczcie, jakie to jest życie w biegu. <laughs> You're gonna be in the vlog. Do you remember this girl, guys?
Oh,
She's the star of Do You Know Poland video. <laughs>
shit.
No i nadszedł czas pożegnania z Bangkokiem. Wiem, że ten odcinek był taki trochę, wiecie, o niczym, ale Bangkok to jest miasto, w którym mieszkałem rok i naprawdę nagrałem tutaj już tyle filmów, że nie za bardzo jest coś wow, jakiegoś nowego i super. Dlatego zrobiłem, co zrobiłem, żeby tylko była ciągłość vloga zachowana, żeby każdy przystanek był udokumentowany, a teraz jedziemy do Pattaya, w której nigdy nie byłem, więc na pewno coś fajnego tam się zrobi. Jeżeli chcecie zobaczyć Pattaję, ona będzie w następnym odcinku, a ja zbieram się i jadę.